Cześć, mam na imię Norbert, witajcie w moim domu. Chciałem nagrać ten film, ponieważ regularnie pod poprzednimi filmami pojawiają się komentarze i pytania dotyczące tego, dlaczego nie ma już filmów, czy kanał się skończył i kiedy będą kolejne filmy. Więc pomyślałem, że nagram, wrzucę, odpowiem. A więc filmy nie pojawiają się, ponieważ mniej więcej od końca zeszłego roku nie mam już warsztatu, niestety. A moje życie potoczyło się tak, że sprzedałem część narzędzi i nie mam po prostu ani kiedy, ani przede wszystkim gdzie tych filmów nagrywać. Czy kanał się skończył? Nie, nie skończył się. Czytam wasze wszystkie komentarze, na niemal wszystkie staram się odpowiedzieć i tęsknię za nagrywaniem filmów. Liczę na to, mam taki plan w głowie, w oparciu o który może wiosną przyszłego roku uda się wrócić do nagrywania filmów. To już pewnie nie będą takie filmy jak do tej pory, niemniej jednak samo tworzenie, wrzucanie, a potem przegadywanie tego, co wrzuciłem, sprawiało mi mnóstwo radości. Kontakty z wami to była naprawdę fajna, fajna sprawa i tęsknię za tym, więc postaram się do tego wrócić wiosną tego roku. Korzystając z okazji, chciałem wam życzyć wesołych świąt. Święta już za pasem. Mam nadzieję, że będą to takie święta, jakie lubicie wy najbardziej. No i że pod choinką znajdą się jakieś prezenty, które zrobiliście sami, bo przecież wokół e, tworzenia rzeczy własnymi rękami ta nasza społeczność, ta, ta grupa się skupia. Tym razem to już wszystko. Mam nadzieję, do zobaczenia na wiosnę. Trzymajcie się ciepło, cześć.